Jakiś czas temu w ramach akcji Otwarte Pracownie byłam u Olgi Mokrzyckiej i pierwszy raz zobaczyłam jej pracę. Zaciekawiły mnie one, jak to z nimi jest, więc poszłam do Olgi, aby zapytać ją. Spotkałaś się kiedyś z taką opinią, jak ktoś oglądał twoje obrazy, żeby namalował tak jak ty, albo że to jest łatwe?
Nie, ale może ludzie się wstydzą mówić bezpośrednio takie rzeczy do twórcy. To się chyba mówi za plecami. Może prędzej z tymi architektonicznymi obrazami.
To jest łatwe?
Nie, bo każdy dojrzały artysta, malarz, stoją za nim lata pracy i powtórzeń, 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 powtórzeń. I to dopiero po tych iluś tam setkach powtórzeń wychodzi to, co chcemy osiągnąć.
Czym jest dla ciebie sztuka?
Częścią życia po prostu. Cały czas muszę coś wokół siebie przetwarzać. Nie mam już tego niepokoju, że coś musi się z tym takiego aktywnego dziać, więc nie śledzę żadnych trendów. Zdaję sobie sprawę z tego, że być może moja sztuka nawet jest niemodna w tej chwili i się tym nie przejmuję.
No, a wy co tam gadacie za plecami?